Nadajemy dla Was z Warszawy na zawodach Polskiej Ligi Esportowej, a skoro P L E, no to nie mogliśmy przepuścić okazji rozmowy z jednym z inwestorów, czyli Marcinem Gortatem. Witam Cię serdecznie, Marcin.
Witam, cześć.
Z tego, co sprawdzałem, niedługo miną dwa lata od momentu, jak zainwestowałeś w P L E i jestem ciekawy, z jakimi myślami czy z jakimi założeniami wchodziłeś do tego środowiska esportowego. No, wcześniej dla Ciebie raczej takiego dość anonimowego, bym powiedział.
E, No nie do końca anonimowego, może była liga anonimowa, ale, ale ze sportem i samym, samym gamingiem byłem, myślę, blisko, bo regularnie gdzieś tam w gry grałem dla, dla samej satysfakcji czy jakiegoś relaksu. E, A jak wchodziłem do P L E, no to na pewno było to czysto biznesowa, e, czysto biznesowy ruch z jednej strony, a z drugiej strony też szansa poznania dużej ilości ludzi i, i, i chłopaków, którzy grają na bardzo dobrym poziomie.
A dużo rzeczy Cię zaskoczyło przez te dwa lata? W sensie coś, czego się nie spodziewałeś, jeśli chodzi o to środowisko, o tę branżę?
Jest dużo elementów, które cały czas zaskakują do dziś, ale to nie są elementy, które też e, mm, wykluczają jakoś, jakieś moje myślenie tutaj, że jednak to nie jest miejsce, w którym chciałbym być. E, e, no jest, jest duża rotacja zawodników w zespołach. E, no te zespoły nie do końca są, e, te wszystkie organizacje nie do końca są takie profesjonalne. E, no, jest wiele takich aspektów, które, które e, gdzieś tam trzeba wziąć pod uwagę, jeżeli, jeżeli się na całe spojrzy, na, jak to się mówi, na całe picture, tak na cały ten obraz się spojrzy takiej organizacji czy ligi, to jest wiele elementów, które jeszcze można, myślę, poprawić i zrobić, żeby były lepsze.
Aczkolwiek ta profesjonalizacja, wydaje mi się jednak w trakcie tych dwóch lat, w których tu jesteś, trochę poszła do przodu.
Myślę, że my jako liga dajemy dużą możliwość finansową dla drużyn i, i jest to na pewno jakiś zastrzyk gotówki, który taki druż-, takim drużynom może pomóc. Kwestia tego, czy drużyna takie coś chce wykorzystać. E, dajemy możliwości samym zawodnikom, e, różnego rodzaju opcje pokazania się, czy również zarobienia, e, dodatkowych pieniążków. Dlatego, e, myślę, że pomysły, które my mamy i które wprowadzamy, są ciekawe. E, muszą się tylko drużyny i sami zawodnicy do tego jeszcze do końca przekonać. E, nie jest łatwe, nie jest to łatwe środowisko, ale, ale myślę, że prędzej czy później to dobijemy się, przejdziemy do tego, e, gdzie chcemy być.
Aczkolwiek wejście takich osób jak ty, które generują duże liczby, duże zasięgi, też pewnie ma spore znaczenie, no bo jednak wiele osób mogło zainteresować się sportem właśnie dzięki temu, że jest w nim obecny Marcin Gortat.
To każdy to odbiera po swojemu. No, jednemu to podoba się, drugiemu się to nie podoba. To jest kwestia, y, danego podmiotu, czy chce mieć Marcina Gortata, czy nie chce mieć Marcina Gortata. No, to, to nie jest też tak, że ja pojawiając się wszystko staje się złote, bez przesady. To jest dużo pracy jeszcze potrzeba, żeby, żeby, y, pewne rzeczy się wydarzyły, czy żeby pewne rzeczy się spinały. E, Ja jestem tutaj na pewno Przede wszystkim po to, żeby też skontrolować i, i, i trzymać na pewno pieczę nad tym, że wszystko funkcjonuje dobrze. Gdybym nie ufam tym osobom, którzy za które zarządzają tą ligą, to po prostu by mnie tu nie było.
Aczkolwiek z tego, co widzę, jeśli chodzi o media społecznościowe, to sam czasami się udzielasz, czy komentujesz, czy lajkujesz jakieś posty związane ze sportem, czyli to nie jest tylko tak, że jesteś takim biernym inwestorem, ale sam starasz się jakoś uczestniczyć w tym środowisku.
Nie, no tak jak powiedziałem, no grałem, byłem, byłem też, może nie gamerem, bo to za dużo naz-, naz-, za duża nazwa, ale gram regularnie w gry, gdzieś wcześniej gra, grywałem w gry i, i jest to dla mnie też odskocznia od codzienności, od moich gdzieś tam biznesów, czy, czy pracy charytatywnej z moją fundacją. I tak, oglądam, oglądam. No, tak jak poznajesz historię tych zawodników, drużyn i, i jesteś w stanie utożsamiać się z tymi drużynami i zawodnikami, no to oglądanie jest o wiele przyjemniejsze.
A tak jak mieszkałeś przez lata w Stanach, to stykałeś się też tam z tym środowiskiem, z tą branżą e-sportową? Jakoś, nie wiem, budziło to zainteresowanie tam wśród tych ludzi, czy jak to wyglądało z twojej perspektywy?
Wtedy na to nie zwracałem tak bardzo uwagi, bo nie mogłem, nie miałem czasu. Ja byłem bardziej skoncentrowany na koszykówce, a jak miałem szansę gdzieś pograć, miałem troszkę czasu wolnego, to grałem dla siebie samego i, i dla, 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 tak jak powiedziałem, dla odskoczni jakiejś, ale nie zwracałem uwagi na drużyny, nie zwracałem uwagi na ligi, na organizacje, po prostu nie miałem na to czasu i inne rzeczy wtedy musiałem kontrolować.
Aczkolwiek są jakieś standardy, jeśli chodzi o nawet N B A, tak, no, które jest bardzo profesjonalne, jeżeli chodzi o jakieś tam założenia, które można przenieść na, na pole sportowe. To jest pewna szansa, takie wzorowanie się na tego typu przykładach.
No tak, no dlatego są centralizacja praw sponsoringowych tutaj jest, jest wprowadzona, która myślę, że po części jest takim patentem przywiezionym z N B A. Nie to, że ja to dostarczyłem tutaj, bo to jest praca naszego prezesa i, i ludzi, którzy są związani z ligą, ale, ale są elementy, które gdzieś będą wprowadzane z N B A, myślę, czy, czy z najlepszych lig na świecie będą wprowadzane do naszej ligi, które usprawnią funkcjonowanie ligi, usprawnią funkcjonowanie organizacji e-sportowych w Polsce.
A ty sam, jeśli chodzi o funkcjonowanie P L E, też wnosisz jakieś pomysły, w sensie jakieś idee, coś od siebie dokładasz do, do, do tego tutaj, co tu się dzieje?
Yy, moglibyśmy, jakieś drobne elementy może i są, aczkolwiek staram się nie angażować i nie przeszkadzać w pracy chłopakom, którzy tym bardzo dobrze zarządzają. Dlatego jeżeli gdzieś mamy spotkanie i jest burza mózgów, wrzucamy różnego rodzaju pomysły, to wtedy tak, jest ten moment, żeby powiedzieć parę rzeczy, dodać parę elementów, ale ogółem chłopaki sobie bardzo dobrze radzą.
A myślałeś może o jakimś powiększeniu swojej aktywności, jeżeli chodzi o branżę sportową, poza tylko inwestowaniem w samo P L E, jeśli jeszcze coś, coś więcej?
Nie mam czasu na to, nie mam totalnie czasu i doby mi brakuje obecnie, a co dopiero jak miałbym jeszcze w kolejne projekty wchodzić.
<laughs> Rozumiem. Dziękuję ci bardzo.
Dzięki, pozdrawiam.